Witam, nazywam się Kamil Kaszubski, jestem trenerem językowym, poliglotą, a z wykształcenia językoznawcą i często jestem pytany, jak nauczyłem się sześciu języków obcych, jak odkryłem sekret szybkiej nauki języków. I w tym nagraniu na to pytanie Ci odpowiem. Moja przygoda z szybką nauką języków rozpoczęła się w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy to po raz pierwszy poleciałem na Majorkę. Nie mówiłem jeszcze wtedy w języku hiszpańskim i też nie spodziewałem się, że zaledwie po dwóch miesiącach będę już mówił w tym języku płynnie. Nie spodziewałem się tego, sobre todo porque en aquella época no conocía ninguna palabra en español. Y pensaba como mucha gente que para aprender idiomas se necesitan años, buena memoria, talento y mucho trabajo. Y pensaba así porque tenía malas experiencias de escuela. Recuerdo que cuando vi las tablas gramáticas de alemán, pensé que es imposible aprender ese idioma. Also dann habe ich diese Sprache nicht gelernt. Es dauerte Jahre, bis ich meine erste Fremdsprache, Englisch, mit traditionellen Methoden gelernt habe und ich konnte diese Sprache vielleicht lesen, aber es war viel schwieriger für mich, diese Sprache zu sprechen. Doch nach dem Aufenthalt auf Mallorca wurde mir klar, dass das wahre, praktische Lernen etwas ganz anderes ist als das, was wir in den Schulen machen. Und wenn du schnell Erfolge sehen möchtest, du musst ganz andere Methoden benutzen. E non c'è bisogno di molto tempo di vivere all'estero, perché per esempio l'italiano, il tedesco o il portoghese li ho imparati già in Polonia, lavorando e studiando in due facoltà. Allora avevo solamente una mezz'ora o un'ora al giorno per imparare e sono sicuro che tutti possono fare la stessa cosa. Io sono una persona normale, ma so come imparare lingue straniere in un modo veloce ed efficace. That's why I am also a language coach and a polyglot speaking seven languages. And after eight years of international experiences in teaching, I am certain that everyone, you too, can learn a foreign language on a communicative level during a week and on a conversational, fluent level during a couple of months when it comes to the most popular European languages. And I am certain of that because falar outras línguas é natural para os seres humanos. Se você pode dirigir um carro, pode também dirigir outro. Se você pode falar uma língua, pode também falar outra. Então, não é uma questão de talento. Você só precisa de uma boa técnica de aprendizagem. A ja mam to szczęście, że taką technikę właśnie stworzyłem.
Bazując na moim doświadczeniu w uczeniu się sześciu języków, w doświadczeniu, które zdobywałem nauczając różnych języków inne osoby, a także zgłębiając najlepsze metodologie nauczania języków na świecie i metody wykorzystywane przez poliglotów. I dzięki właśnie mojej metodzie, która nazywa się Polyglot's Code, mogę pomagać ludziom w Polsce i za granicą skutecznie nauczyć się języków obcych. Jeżeli zatem chcesz nauczyć się języka obcego lub już się go uczysz i chcesz to robić szybciej, zachęcam Cię serdecznie do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ dzielę się na nim moją wiedzą i doświadczeniem po to, żeby Twoja nauka języka była jak najbardziej efektywna. Zapraszam Cię też serdecznie na moją stronę internetową kamil kaszubski kropka com, ponieważ znajdziesz na niej darmowe materiały z cennymi wskazówkami, dzięki którym ja nauczyłem się sześciu języków obcych i dzięki którym Ty będziesz uczył się języków znacznie bardziej efektywnie. Dziękuję Ci serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.